Tu Flash, tu kultura. Tu dowiesz się, na jakie wydarzenia artystyczne, rozrywkowe i rekreacyjne warto wybrać się w najbliższych dniach. Dziać się będzie dużo, a co konkretnie? Właśnie to. Koncert. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego jedenaście, Chip Tobacco, premiera płyty. Czwartek, godzina dziewiętnasta trzydzieści, wejściówki od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych. Kościół Ewangelicko-Augsburski Świętego Krzyża, ulica Słowackiego czterdzieści. Drugi koncert młodych, Belcanto raz jeszcze. Piątek, godzina siedemnasta trzydzieści, wstęp wolny. Motor Rock Pub, ulica Łajming trzy. Koncert zespołu Hymenotomy, support Szać, piątek, godzina osiemnasta. Domówka, ulica Tuwima siedemnaście. Bonson, koncert promujący album Diabeł Stróż. Piątek, godzina dziewiętnasta, wejściówki czterdzieści pięć złotych. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego jedenaście, Jam Session, piątek, godzina dziewiętnasta, wstęp wolny. Klubokawiarnia Jolander, ulica Herbsta szesnaście, Piotr Drozdowski i Ola Tarnowska, koncert Inny Wymiar, sobota, godzina osiemnasta, wejściówki trzydzieści złotych. Teatr Rondo, ulica Niedziałkowskiego pięć A, koncert zespołu Cztery Pory Miłowania, sobota, godzina dziewiętnasta, bilety siedemdziesiąt złotych. Motor Rock Pub, ulica Łajming trzy, All Hellos After Party, Junon Kianon, Instrukcja Pusta, Achat, State Control. Sobota, godzina dziewiętnasta, wejściówki piętnaście złotych. Teatr Rondo, ulica Niedziałkowskiego pięć A, Rondo pięćdziesiąt lat, wieczór trzynasty, poezja śpiewana, niedziela, godzina osiemnasta, wstęp wolny, obowiązują wejściówki. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy, dziesięciu tenorów, poniedziałek, godzina dziewiętnasta, bilety sto czterdzieści złotych. Wydarzenia. Galeria Kameralna, ulica Partyzantów trzydzieści jeden A. Historyczny czwartek. Obraz Polski w rosyjskich mediach prokremlowskich w związku z wojną na Ukrainie. Czwartek, godzina siedemnasta, wstęp wolny. Teatr Tęcza, ulica Waryńskiego dwa. Czwartki dorosłego widza. Noc żywych ballad, premiera. Czwartek, godzina dziewiętnasta, bilety trzydzieści dziewięć złotych. Nowy Teatr, ulica Lutosławskiego jeden. Nasz mały P R L. Czwartek, piątek, sobota, niedziela, godzina dziewiętnasta, bilety czterdzieści pięć i czterdzieści złotych. Akademia Pomorska, ulica Westerplatte sześćdziesiąt cztery. Niemen Non-Stop dziesięć. Single, epki, pocztówki, kasety. Sesja naukowa. Piątek, godzina dziewiąta piętnaście, wstęp wolny. Zeppelin Books, Stary Rynek siedem. trzysta sześćdziesiąt pięć lekcji religii dla całej rodziny, która chce się wyzwolić. Spotkanie z Rafałem Betlejewskim. Piątek, godzina osiemnasta, wstęp wolny.
M C K, Aleja trzeciego Maja dwadzieścia dwa. Wolność, siostro. Dzika, monodram Magdaleny Płanety, piątek, godzina dziewiętnasta, wstęp wolny, obowiązują wejściówki. Warsztaty psychologiczne, prawne i samoobrony, sobota, godzina jedenasta, wstęp wolny, obowiązują wejściówki. Teatr Tęcza, ulica Waryńskiego dwa. Niedźwiedź i Masza, czyli Gdzie moja kasza. Sobota, godzina jedenasta, bilety dwadzieścia pięć i dwadzieścia dwa złote. Teatr Władca Lalek, ulica Arciszewskiego dwadzieścia dwa. Lotta, premiera spektaklu dla dzieci. Niedziela, godzina dwunasta. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy. Strażak sam na żywo. Przygoda na biwaku. Niedziela, godzina dziesiąta, dwunasta trzydzieści i piętnasta. Bilety od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu złotych. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy. Teatr Baniek Mydlanych, dwudziestego ósmego listopada, godzina osiemnasta, bilety sześćdziesiąt, pięćdziesiąt i czterdzieści złotych.